Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Z tej mównicy chcę przypomnieć kolejną krwawą pacyfikację dokonaną przez niemieckiego okupanta na terenie powiatu myślenickiego w czasie drugiej wojny światowej. Mowa tutaj o akcji przeprowadzonej we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Wiśniowej oraz Lipniku, na terenach, które stały się częścią tak zwanej Rzeczypospolitej Raciechowickiej. Był to obszar niezależny od okupantów, pod kontrolą oddziałów i struktur organizacyjnych Armii Krajowej. Na terenie całej Rzeczypospolitej Raciechowickiej podczas akcji pacyfikacyjnych Niemcy zamordowali sto trzydzieści dwie osoby i spalili sto trzydzieści pięć budynków. W powiecie myślenickim pierwsze grupy konspiratorów, złożone głównie z byłych oficerów i żołnierzy rezerwy, już od końca września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zaczęły zabezpieczać broń, amunicję i wyposażenie pozostawione przez Wojsko Polskie. Wkrótce pod kontrolę i zwierzchnictwo Służby Zwycięstwu Polski, a następnie Związku Walki Zbrojnej i Armii Krajowej oddawały się kolejne tworzone w terenie struktury konspiracyjne. W zorganizowanych na bazie przedwojennego podziału administracyjnego komendach obwodu powiat myślenicki otrzymał kryptonim Murawa. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego roku na terenie obwodu kontynuowano tworzenie dalszych struktur terenowych zajmujących się wywiadem, sabotażem gospodarczym, magazynowaniem broni, werbowaniem struktury podziem-, podziemia policjantów, przedstawicieli administracji. Siłę zbrojną obwodu Murawa stanowiła początkowo tak zwana terenówka, której członkowie w odróżnieniu od późniejszych formacji partyzanckich znajdowali się w stałej konspiracji. Pierwsze oddziały partyzanckie pojawiły się w powiecie myślenickim w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Wkrótce liczba partyzantów, w większości zdekonspirowanych członków terenówki, zwiększyła się na tyle, że trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku powołano do życia zgrupowanie obwodu Armii Krajowej Murawa. Z dziesięciu oddziałów o kryptonimach Prąd, Śmiały, Pościg, Potok, Odwet, Żółw, Szkoleniowy, Szczerbiec, Dąb i Lisowczycy. Liczące razem ponad czterystu żołnierzy, ich bazą stał się kompleks leśny w masywie Kamiennika i Łysini w powiecie myślenickim. Opisywana pacyfikacja oprócz Wiśniowej i Lipnika objęła także inne wsie. Była przejawem bestialstwa Niemco-, Niemców wobec ludności cywilnej i bezsilności wobec partyzantów z obwodu Armii Krajowej Murawa. W pierwszych godzinach akcji nic nie wskazywało, że dojdzie do tak dużej tragedii. Oddziały niemieckie skupiały się bardziej na celach wojskowych całej operacji, czyli pokonaniu ugrupowań partyzanckich utrzymujących kontrolę nad sąsiednimi terenami. Początkowo więc Niemcy nie skupiali swojej uwagi na ludności cywilnej.
Niektórzy mieszkańcy ukrywali się w pobliskich lasach z częścią swojego dobytku. Byli wręcz uspokajani nawet przez Niemców i zachęcani do powrotu do swoich domów. W niedzielę siedemnastego września nagle rozpoczął się ostrzał zabudowań i systematyczne podpalanie domów. W przysiłku Czasław Żary Niemcy spalili dziewięć gospodarstw, a później kolejne dwadzieścia trzy we wsi Lipnik. Kolejny dzień, osiemnastego września, był najbardziej tragiczny. Wczesnym rankiem hitlerowcy rozpoczęli właściwy atak. Wyznaczony został pas szerokości pół kilometra, który objął swoim zasięgiem kilka wsi. Żandarmi ustawili tyralierę i rozpoczęli atak na bezbronną ludność, która szykowała się do swoich codziennych obowiązków. Ludzie byli zabijani w swoich domach, obejściach i na polach. W Wiśniowej zamordowano wtedy siedemdziesięciu siedmiu mieszkańców i spalono trzynaście zabudowań. W Lipniku natomiast ogień strawił sto dwadzieścia sześć budynków, a zginęły cztery osoby. Wśród ofiar były dzieci, a najmłodsze miało dziesięć lat oraz osoby dorosłe. Ofiary zostały pochowane i spoczywają do dziś na cmentarzu w Wiśniowej. Męczeństwo mieszkańców upamiętnia pomnik na zbiorowej mogile pozostawiony, postawiony w tym miejscu. Historię tę składam w hołdzie pamięci wszystkich zamordowanych mieszkańców, a także partyzantom z obwodu Murawa Armii Krajowej, którzy swoją waleczną postawą doprowadzili do utworzenia w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku lokalnego, niezależnego i wolnego terytorium Polski Rzeczypospolitej Raciechowickiej. Wyczyn ten pozwolił okolicznej ludności choć przez chwilę poczuć upragnioną wolność. Cześć i chwała wszystkim bohaterom oraz ofiarom tamtych czasów.
Dziękuję bardzo. Pani poseł Teresa Hałas, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję bardzo.